Dzień dobry, dzień dobry. Obiecane chodzenie. Mam nadzieję, że Wy też już jesteście na trasie, kolacja zjedzona i zasuwamy. Słuchajcie, staram się chodzić nieoczywistymi drogami wyznaczonymi przez betonowe chodniki, tylko po prostu tam, gdzie jest trawa, ponieważ stopa inaczej pracuje. Inaczej stopa pracuje, mobilizuje wewnętrzne i zewnętrzne części nóg, mięśni i przy okazji trzeba się więcej wysilić niż prostą dróżką po chodniku, żeby iść i wygodnie, żeby było. Więc robimy tak, żeby popracowały stopy. A wpadłam na ten pomysł, jak zaczynaliśmy ćwiczenia z Nordic Walkingu, ponieważ okazało się, że inaczej u pań funkcjonują nogi i nie zawsze chcą błyskawicznie chodzić. Trochę się tam podziało, więc teraz namawiam do chodzenia po trawie. Raz, że się nabieramy zieleni, że tak powiem. Zobaczcie, jakie piękne rzeczy po drodze widać. Nabieramy zieleni w oczy, a poza tym odpoczywamy i mobilizujemy nogi do pracy. Jeżeli są stopy inaczej ułożone, inaczej pracują mięśnie, to też inaczej pracuje miednica i cały kręgosłup. Aż do pierwszego podczaszkowego wszystko inaczej pracuje i w zasadzie mamy takie dodatkowe ćwiczenia popołudniowe, przypominające poranne. No już nie będę tyle mówić. Następnym razem. Pa, pa.